Witam Was serdecznie. Najkrótszy dzień w roku, czyli witamy zimę. Kochani, dzisiaj zostało nam tylko 3 dni.
My właśnie sobie spacerujemy i generalnie wiecie o tym, że w tym tygodniu ma być 11 stopni, co oznacza, że można się pożegnać z pięknym, świątecznym, zimowym porankiem.
Święta świętami, ale niestety uczyć się nadal trzeba, więc robię notateczki. Ponieważ jest trochę ciemno, więc włączyłam lampę pierścieniową. No i my z Tekilcią, tak, moim maleństwem, który po kurierze, no widzicie, jest mało przytomny, bo musiała go oczywiście obszczekać na całego. Tak, będziemy otwierać kalendarze i zaczniemy dzisiaj od Nyxa. Oczywiście, nie, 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 nie. Dobra. Zaczynamy od Nyxa i dzisiaj jest 21, więc 21 jest tutaj na dole. O tu. I ją otwieramy i to jest chyba nie szminka wyjątkowo. Co to? Oj, ojej, przepraszam cię, Tekilciu. Cień do powiek. Czyli to jest cień do powiek w płynie. To jest na pewno cień? To jest baza pod cienie. Tego nie widać, ale to jest baza pod cienie. Tak, to jest baza pod cienie. Jest w wersji miniaturki. Oczywiście zrobię Wam zbliżenie. Dobrze, teraz będzie kalendarz Tequili. No chodź, wstań. Wstań, Leniu, wstań. Wstawaj, chodź tutaj. Chodź, żeby cię wszyscy widzieli. No. I teraz szukamy też 21 i tutaj jest... Co ci? Co ci, Tekilciu? Co to? Łapka. Druga. Leżeć. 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 Dobry piesek. I teraz Harry Potter. I w Harrym Potterze pod 21. Mam nadzieję, że to Hagrid w końcu, bo czekam na niego chyba od 6. I to nie jest Hagrid. No, kto by się spodziewał. To chyba jest znowu Ron. Przynajmniej tak wygląda.
Tak, to jest Ron w świątecznym sweterku z R. Tak, to jest Ron. <laughs> Rozczarowana jak ja, że to nie Hagrid? No, czekam na Hagrida. Mam nadzieję, że będzie jutro. No co, bo wypadałoby, skoro dzisiaj jest, to że jeszcze trójka będzie. W sensie, wiecie, Hermiona i pod 24 pewnie znowu będzie Harry, bo nie spodziewam się Voldemorta nagle. Chociaż byłoby fajnie, jakby był Voldemort. Uważam, że złe postacie też powinny być w takim kalendarzu, bo je też ludzie lubią. Robię wam zbliżenie. Tak wygląda Ron. Jest bardzo ładnie wykonany, rude włosy, fajny ma sweterek. A Nyx wygląda tak i to jest baza pod cienie. Na obiad mam Max Burgera, całkowicie bez mięsa. Bardzo lubię te kanapki wege i kurczaczki stamtąd, ale tylko tę opcję wege, bo jest dużo lepsza niż ta wersja z mięsem. Oczywiście nie mogło zabraknąć spacerku z tequilą. Byłam dzisiaj w Arkadii, kochani, po odbiór paczki z Empiku i otworzymy ją razem. Piszczy coś tam, bo to jest gra generalnie. Słychać, jak się ruszają kostki nie kostki, tylko kulki w klepsydrze. To jest gra 5 sekund, którą mam na prezent. W ogóle w Arkadii dzisiaj jest tyle ludu, naprawdę. Wiele miejsc trzeba w kolejkach stać. Zacznijmy pakowanie prezentów, myślę, że od tego. A później skończymy na reszcie, co mi zostało.
Używam takiego papieru, który nie ma tej śliskiej powierzchni, jest papierowy, dosłownie jest papierowy cały, więc jest trochę bardziej ekologiczny od tego normalnego papieru, który możecie wszędzie kupić. To takie papierowe bardzo ciężko znaleźć, a ten mi się bardzo podoba.
Pakowanie prezentów jest najlepszym momentem po prostu w przygotowaniu do świąt. Uwielbiam to robić, tak samo jak uwielbiam kupować prezenty i je robić i zastanawiać się, co by się komu spodobało. A takie pakowanie daje mi bardzo dużo radości. Oczywiście wszystko podpisuję. Staram się, żeby było to jak najładniej, chociaż nie jestem mistrzem pakowania, naprawdę. Staram się, ale to nie jest jeszcze perfekcyjnie. Może kiedyś nauczę się perfekcyjnie pakować prezenty. Mam taką nadzieję. Trochę poszalałam. Tutaj widać, jak dużo prezentów zapakowałam. Oczywiście nie mogło na zajęciach zabraknąć tequili. Razem siedziałyśmy na statystyce, miziałyśmy się. Mój pilny uczeń słuchał grzecznie. Przed drzwiami pojawił się Ryszard, jak co roku. I wszystko już jest udekorowane.
Idę. To którą wycieraczkę w tym roku?
No.
Tą. Czy tą? Czy tą?
Krasnale zdecydowanie najfajniejsze, pasują tu.
Czy tą?
Nie, ta nie.
Czy tą? O nie, to Easter.
Czy tą? Czy tą? Przed drzwi.
Nie. Bałwanki albo trójkę, nie ta trójka, ta trójka. A weź je razem.
Bo resztę położymy w domu w różnych miejscach, nie? W łazience i w przedpokoju, więc pytanie, która?
Aha.
Na zewnątrz.
Ta!
Na zewnątrz, tak?
Tak. Tequila, którą chcesz? Tylko tą, na której siedzisz. A może tą? Zobacz, o tą. Chodź tutaj. Nie, nadal u siebie. No dobra.
Teraz czas na największy koszmar Tequili, czyli kąpiel. Teraz rytuał po kąpieli, trzeba po prostu wycierać się we wszystko, co jest w łazience.
Tak właśnie
Tutaj widać, jak Tequila jest na mnie obrażona.
po myciu. Wygląda, jakby chciała mnie zjeść.
Tequila już śpi, dlatego ja się też z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!